Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem niezmiernie szczęśliwy, że po raz kolejny mogę uczestniczyć w konferencji Przemysł cztery zero organizowanej przez ComputerWorld. Tym bardziej jestem szczęśliwy, że moje dzisiejsze wystąpienie będzie dosyć mocno nawiązywało do tego, o czym mówiłem do Was w zeszłym roku. A w zeszłym roku opowiadałem Wam o superbohaterach i o tym, jak takiego superbohatera stworzyć. Dziś natomiast chciałem opowiedzieć Wam trochę o samochodach, nieco o lotach na Księżyc czy inteligentnych lodówkach, a także o początkujących nastolatkach. Wspomnę też trochę o psuciu planów produkcyjnych i opowiem o wdrażaniu oprogramowania, bo na tym się znamy, w tym się specjalizujemy i mamy pewien mandat do tego, żeby o tym opowiadać. Bo jako organizacja od piętnastu lat w ponad trzydziestu krajach wdrażamy oprogramowanie klasy low-code. Tworzymy je, dostarczamy, obserwujemy, jak nasi wspaniali klienci, a jest ich przeszło sześciuset, rozwijają się i dostosowują się do tego, jak ich lokalne rynki, jak rynki globalne zmieniają się na przestrzeni lat. A nie są to byle jakie marki, są wspaniali klienci, z którymi spotykacie się na co dzień, gdy cokolwiek wkręcacie narzędziami grupy Topex, gdy lecicie samolotem, który jest wyposażony w silniki Pratt and Whitney, gdy słodzicie sobie poranną kawę albo gdy wygodnie wracacie do domu i otwiera się przed wami brama Wiśniowskich. A może teraz siedzicie właśnie na fotelu, który wyprodukował nowy styl. Ja również co nieco o tym wiem, tylko ja obserwuję to od tych kilkunastu lat od trochę innej strony. Spotykam się z ludźmi, rozmawiam z nimi i patrzę, w jaki sposób zmieniają się kompetencje menadżerów, w jaki sposób zmieniają się dyrektorzy produkcji, w jaki sposób zmieniają się oczekiwania wobec dyrektorów produkcji, w jaki sposób zmieniają się oczekiwania wobec dyrektora I T, który aktualnie musi być partnerem w biznesie dla tych wszystkich, którzy produkują, prowadzą firmę, zarządzają jej finansami. Nazywam się Radosław Majer i czujcie się swobodnie, jeżeli to, o czym mówię, interesuje was. Napiszcie do mnie po tej prezentacji, znajdźcie mnie na, na LinkedInie, zrobicie to bez problemów, nie bójcie się napisać. Jeżeli nie będziecie wiedzieli, co napisać, to, to piszcie, że podobała wam się prezentacja i chcecie porozmawiać. Pogłębimy ten temat, porozmawiamy o tym, w jaki sposób możecie dobrać odpowiednią strategię do tego, jak działa wasze przedsiębiorstwo. I patrząc na to, co już wiemy, patrząc na to, co obserwujemy wśród naszych klientów, nie sposób nie zgodzić się z tezą, że żyjemy w bardzo cyfrowych czasach. Jeżeli mi nie wierzycie, to zejdźcie proszę do swojego samochodu, wsiądźcie do środka i szybko zorientujecie się, że jest to bardziej jeżdżący komputer niż mechaniczny samochód. Jeżeli ktoś z was ostatnio próbował kupić auto, to pewnie zdziwił się, że musi na niego czekać wiele miesięcy. Nie dlatego, że brakuje części mechanicznych, tylko dlatego, że brakuje w nim podzespołów elektronicznych.
Jeżeli sięgniecie do swojej kieszeni i wyciągniecie smartfona, to gwarantuję wam, że jego moc obliczeniowa jest większa niż komputera, który wysłał nas na Księżyc. Mało tego, jeżeli w swoim domu macie lodówkę i ta lodówka jest wyposażona w oprogramowanie, to tam też moc obliczeniowa jest większa. Ja w domu poza lodówką mam jeszcze dwie córki. Jedna z nich niedługo skończy czternaście lat i w ręce wpadła mi jej książka. Emila uczy się, jak to być nastolatką, jak układać sobie relacje z rodzicami, jak układać sobie relacje z rówieśnikami. Szybko ją przekartkowałem i w moje, w moje oczy wpadła taka fraza. Musisz zrozumieć swoich rodziców, ponieważ dorastali w czasach, kiedy nie było telefonów i być może nie było tak powszechnych komputerów. I nie rozumieją, że to są rzeczy niezbędne do życia. My nie rozumiemy, że to są rzeczy niezbędne do życia. A czemu o tym mówię? Już dzisiaj to padło z tej sceny. W swoich fabrykach zatrudniacie dwudziestolatków i co jest coraz większa siła, y, która funkcjonuje i rozwija wasze przedsiębiorstwa. Technologia jest głęboko połączona z ich D N A. Oni nie rozumieją, że można żyć bez niej, są jej częścią, a technologia jest częścią ich. Jeżeli tak na to spojrzycie, że technologia jest częścią waszej fabryki, to razem z tą technologią częścią waszej fabryki jest oprogramowanie. To już nie jest tak, że oprogramowanie tylko ma was wspierać, ma wam pomagać. To jest część twojego produktu. To już nie jest coś z boku, czym się zajmują księgowi, czym się zajmują dyrektorzy I T. To jest część twojej produkcji. I dzisiaj spróbuję wam to udowodnić i powiedzieć, jak bardzo strategie tego, jak zarządzać u siebie oprogramowaniem, wpływają na przedsiębiorstwa. To jest slajd z zeszłego roku. Jest to mem, który królował na wszystkich forach biznesowych. I był on odpowiedzią na to, co wszyscy czuliśmy, bo czuliśmy pod skórą, że te zmieniające się okoliczności biznesowe wywołane przez pandemię przyspieszyły cyfrową transformację. Minął ponad rok, jesteśmy już dużo mądrzejsi, mamy dostęp do danych, do informacji i wiemy, że to, co na samym początku czuliśmy, stało się prawdą. Okazało się, że od początku pandemii aż o siedemdziesiąt procent wzrosła potrzeba dostarczania nowych aplikacji biznesowych. siedemdziesiąt procent. Wcześniej, przez poprzednie lata, ten trend też był wzrostowy, ale nagle nastąpił gwałtowne, e, gwałtowny skok. Skąd on się wziął? No oczywiście z tego, że wiele firm nie miało wcześniej takiej strategii, nie było do tego przygotowanych, musieli nadganiać to wszystko, e, co mieli w swoim backlogu. Musieli nadganiać, ponieważ wcześniej skupiali się na dostarczaniu jak najlepszych produktów swoim klientom, a nie myśleli o tym, że oprogramowanie w ich fabryce jest częścią ich produktu. Co ciekawe, nie zmienił się inny trend. To, że wśród oczekiwanych kompetencji dwa tysiące trzydziestego roku nie ma programowania. Jest to zastanawiające o tyle, że już w przyszłym roku I D C prognozuje, że pięćset milionów nowych aplikacji ma zostać dostarczonych.
A wśród kompetencji nie ma programowania. To co, ci programiści mają pracować szybciej? Ja wiem, że wśród kierowników projektów króluje taki żart, że jeżeli z Krakowa do Warszawy jedzie się przez trzy godziny, to jeżeli wyślemy dwa samochody, to dojadą w półtorej. No niekoniecznie. Chciałbym, żebyście teraz zamknęli na chwilę oczy i przypomnieli sobie, jak wyglądał ostatni projekt informatyczny u was w firmie. Wybór oprogramowania, to jak do tego doszliście aż do wdrożenia. A może jeszcze trwa. No i jak? Zaczęliście od zbierania wymagań w firmie. Potem rozesłaliście zapytania do oferentów. Następnie zbieraliście oferty, uzgadnialiście je, próbowaliście je jakoś ze sobą porównać. Następnie przeszliście do etapu prezentacji systemów. Bardzo drogich spotkań, podczas których kadra zarządzająca przedsiębiorstwa spotyka się i przez trzy godziny ogląda system, który macie wdrożyć. Następnie przeszliście z wybranymi do negocjacji umów i co najciekawsze, gdy już wybraliście rozwiązanie, gdy podpisaliście umowę, dopiero byliście na początku swojej drogi, bo rozpoczynało się wdrożenie, a na samym końcu nauka tego nowego systemu, który wdrażacie. No i jak to się ma do tego, że pięćset milionów nowych aplikacji ma być dostarczonych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Przecież jeżeli każdy będzie przechodził ten proces raz jeszcze, to jest nieosiągalne wręcz dla większości przedsiębiorstw. Otóż, moi drodzy, już dawno temu wpadł na to Gartner i mówił, co się będzie działo na naszym rynku. Kilka lat temu wysnuł taką teorię, że do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ponad sześćdziesiąt pięć procent aplikacji biznesowych będzie dostarczana przy użyciu narzędzi low-code. I tu się rodzi proste pytanie, dlaczego Gartner tak uważa i dlaczego tak się, tak się dzieje, bo obserwujemy ten trend i żyjemy w nim. No, odpowiedź jest prosta, bo dzięki takim narzędziom faza budowania aplikacji jest po prostu szybsza. To nie my to mówimy, to mówią nasi klienci. Jeżeli jesteśmy w stanie dziesięciokrotnie przyspieszyć proces produkcji aplikacji, przygotowanie go do wdrożenia, to całą tą drugą część, całą tą drugą część batalii przy wdrożeniu mamy skróconą dziesięciokrotnie. A dzięki temu, że korzystamy z platform, nie przechodzimy całej tej pierwszej części, czyli nie musimy szukać, wybierać, ryzykować, dobierać nowej technologii, sprawdzać, w jaki sposób ta technologia będzie się komunikowała z innymi u nas w firmach. Dlatego najwięksi już pracują z takimi platformami, dlatego najwięksi często mają kilka takich platform, dlatego średnie i małe przedsiębiorstwa coraz chętniej i odważniej sięgają po e, narzędzia typu low-code. Nie ma nic gorszego dla dyrektora produkcji niż zniszczenie jego misternie ułożonych, dopracowanych w każdym najmniejszym szczególe planów produkcyjnych. W momencie, w którym już dobrał odpowiednią kolejność, dobrał maszyny, marszruty, planiści wszystko przygotowali. Wszystko jest gotowe. Nagle okazuje się wrzutka od zarządu, nowe zlecenie, trzeba wszystko poprzestawiać, jakiś dostawca nie dowiózł części, coś się stało, jakaś część jest wadliwa, trzeba zlecić nową produkcję. Do tego dochodzi nam aftermarket, musimy coś doprodukować, bo są reklamacje.
A wyobraźcie sobie, że coś takiego się wydarzyło w kontekście całego przedsiębiorstwa, nie tylko samej produkcji. Nagle firmy musiały zderzyć się z tym, żeby przebudować całkowicie swój sposób działania, przebudować całkowicie swoją strategię, dlatego że niektóre łańcuchy dostaw się zamknęły, niektóre totalnie zostały zlikwidowane, firmy popadały, które dostarczały nam części, nasz rynek się zmienił, musimy inaczej dostarczać do klientów. I w tym kontekście problemy samej produkcji i dostosowania planu produkcyjnego z dnia na dzień są jedynie ułamkiem tego, z czym zderzyły się przedsiębiorstwa nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. I im bardziej elastycznie mogły do tego podejść, tym łatwiej było im przejść to zaburzenie. I obserwowaliśmy to niejako z dwóch stron. Z jednej strony były te firmy, które były świetnie przygotowane, miały wdrożone narzędzia, które pozwalały im bardzo szybko dostosować swoje procesy biznesowe do tego, jak zmienia się świat. Z drugiej strony były firmy, które miały świetnie dopasowane do siebie narzędzia. No właśnie, tylko możliwość ich zmiany była bardzo utrudniona. I co się wtedy wydarzyło? Wyobraźcie sobie sytuację, bo to często w przedsiębiorstwach być może tak jest u ciebie, że narzędzie na produkcję, oprogramowanie na produkcję było wybierane w gronie, w gronie I T. To rozwiązanie jest super, jest dopasowane, jest bezpieczne, jest przygotowane do tego, jak działasz, ale nagle przychodzi takie wydarzenie jak pandemia. Ono nie jest pierwsze w naszej historii. Był kryzys finansowy, będą pewnie, pewnie i kolejne. I nagle okazuje się, że twoje narzędzie totalnie nie jest dostosowane do tego, co ty dzisiaj potrzebujesz zrobić. Wczoraj działało super, było świetnie dostosowane, I T zadowolone, my zadowoleni, ale nagle okazuje się, że kiedy ty stwierdziłeś, że potrzebujesz skalować biznes, nie możesz, bo nie masz odpowiednich narzędzi. Kiedy okazuje się, że ty potrzebujesz dosta-, dostarczać just in time, ty nie możesz, bo nie masz odpowiednich narzędzi, a każda zmiana w nich jest bardzo kosztowna, trudna i co najważniejsze czasochłonna i nie masz pewności, że jak wprowadzisz tą zmianę, to okoliczności biznesowe znowu się nie zmienią. Podobnie można skwitować postawę czy odczucia ludzi w I T, kiedy rozwiązania wcześniej wybierał sam biznes. Czyli ty na produkcji wybrałeś najlepsze, bogate funkcjonalnie rozwiązanie, które zaspokoiło wszystkie twoje potrzeby. Jesteś z niego zadowolony, ale zmieniają się okoliczności biznesowe, idziesz do swojego dyrektora I T i mówisz, hej, potrzebuję coś zmienić. I nagle okazuje się, że dla niego to jest walka z dostawcami, dla niego to jest niszczenie stabilizacji, którą ma przygotowaną, dla niego to są wielotygodniowe testy akceptacyjne, tylko po to, żeby zmienić jakąś drobną rzecz. Były też firmy, które były świetnie do tego przygotowane i je również obserwowaliśmy, z nimi współpracujemy na co dzień i one działają troszeczkę inaczej, bo mając platformę, platformę typu low-code, taką jaką jest WEBCON B P S, to już na etapie budowania prototypu I T zaprasza biznes. I wtedy biznes ma pewność, że funkcjonalnie to wszystko, co jest potrzebne, działa tak, jak oni chcą. To biznes mówi, jakie ma potrzeby, to biznes tworzy ten prototyp, jednocześnie buduje zaufanie do nowej aplikacji, która powstanie.
Wtedy wkracza I T, które wspierało biznes przy tworzeniu prototypu, tworzy integrację, uruchamia, testuje, utrzymuje. Mamy gotowe narzędzie. Ale nie to w tym wszystkim jest najważniejsze. Największą zaletą tego, co się wydarzyło, jest to, że w D N A narzędzi typu low-code jest bardzo mocno wryta możliwość zmian. Dzięki temu nikt się nie boi, że zakres nam się zmieni, że jutro coś się wydarzy, będziemy musieli przemodelować swój biznes, że y, nagle pojawią się nowi kontrahenci, którzy będą wymagali zupełnie innego podejścia, zupełnie innego działania. Że jeżeli coś się wydarzy na mojej produkcji, ja nie będę mógł nic zrobić, nie będę mógł nic zmienić. To jest potęgą narzędzi, narzędzi low-codowych, to jest potęgą tego typu, te, tego typu rozwiązań, że możemy bardzo szybko wprowadzać zmiany i ta aplikacja żyje razem z nami. Nie jest jednym stałym monolitem dostarczonym, tylko pozwala szybko wprowadzać i szybko reagować, szybko adresować te zmiany, które się pojawiają. Rolą I T oczywiście jest utrzymanie, jest zapewnienie tego, żeby była spójna z systemami pozostałymi, z E R P-em, z W M S-em, z C R M-em, z B I-em. Jest zapewnienie dostarczania do niej odpowiednich danych, wyświetlania ich w raportach B I-owych. No, ale czemu robią, czemu robią to nasi klienci? No, to jest proste. To jest jedyny sposób, żeby w takim tempie dostarczać rozwiązania. I nie chcę być tu gołosłownym, to jest przykład od jednego z naszych, z naszych klientów z południowej polskiej firmy produkcyjnej. W piątek mieli awarię systemu do rejestracji produkcji. Taki prosty shop floor, instrukcje stanowiskowe plus rozliczanie wykonania. Awaria zatrzymała im produkcję na cztery godziny. Usunęli ją, ruszyli dalej, ruszyli dalej z produkcją w fabryce. W poniedziałek nastąpiła druga awaria tego samego systemu. Podjęli decyzję, ok, cały zespół usuwa awarię, dedykujemy jednego człowieka, niech przeniesie te funkcjonalności z tego systemu do platformy low-cost, z której korzystamy. Usiadł w poniedziałek, po godzinie usunęli awarię, system ruszył. W środę robili prezentację prototypu w WEBCON B P S do rejestracji produkcji, do instrukcji stanowiskowych. To jest tempo, to jest narzędzie, które dostaje I T i pozwala im dostarczać aplikacje nie w miesiące czy lata, ale w dni lub tygodnie, wtedy, kiedy jest to potrzebne. Więc moim zdaniem nie warto sobie odpowiadać na pytanie, jaką strategię I T przyjąć dla przedsiębiorstwa, bo to już dobrze wiecie, je macie przygotowane. Odpowiedzcie sobie na pytanie, jaką strategię low-code przygotować i jak stać się jej częścią. Za tym wszystkim stoją tak naprawdę pieniądze, bo kiedy Forrester to wszystko pomierzył, to nagle okazało się, że wewnętrzne procesy mogą być szybsze prawie o dziewięćdziesiąt procent. Nagle się okazało, że zewnętrzne procesy o siedemdziesiąt procent potrafią przyspieszyć. To sprawia, że firma jest elastyczna, że może reagować na zmiany, na zmiany biznesowe. To sprawia, że firma ma duży zapas procesowy, który może dostosowywać się do zmieniającej się rzeczywistości, bo kto z nas nie chciałby móc powiedzieć prezesowi, zakończyliśmy właśnie projekt wdrożeniowy i jeszcze w tym roku zaoszczędzimy przeszło dwa miliony.
Mili Państwo, co jeszcze dzisiaj nas czeka? Na pewno zapraszam na nasze, na nasze stoisko do naszej strefy partnera, bo już za chwilę mój kolega Marcin Oleksy będzie pokazywał Wam, jak zaprosić biznes i jak stworzyć taką aplikację od zera. Usiądzie z Wami i zamodelujecie wspólnie rozwiązanie do kontroli jakości. Zobaczycie, jakie to proste i jak szybko potrafi rozwiązywać problemy biznesowe. A już o szesnastej trzydzieści pięć Łukasz Semeniuk opowie Wam o tym, jaką drogę przeszli nasi klienci już na konkretnych przykładach i opowie o tym, jakie praktyczne zastosowanie mogą mieć tego typu platformy w firmach produkcyjnych. Jeżeli ta tematyka Was interesuje, jeżeli chcielibyście ją pogłębić, porozmawiać z nami albo umówić się i szerzej opowiedzieć o Waszych potrzebach, proszę piszcie, proszę dzwońcie, proszę szukajcie nas na mediach społecznościowych. Zapraszam do naszej strefy partnera, tam jesteśmy dla Was dostępni, tam są nasi konsultanci, będą z Wami rozmawiali z chęcią na ten temat i na wiele innych związanych i z produkcją, i z narzędziami I T, i zmieniającą się rzeczywistością odpowiemy. Ja się nazywam Radosław Majer i dziękuję serdecznie.
Czy ja też mogę mieć pytania?
Zapraszam.
E, oczywiście spróbuję złapać cię na LinkedIn też, ale tutaj mając cię w studiu nie odpuszczę. Firmy, które nie mają możliwości, może ich nie stać, albo nie mają odwagi, nie mają pomysłu na to, żeby iść drogą low code, co mogą zrobić?
Wiesz co? Możesz albo być dominantem na rynku i nie robić nic, nie zmieniać się, mówić, ok, to ja jestem tym brandem, który wyznacza standard, nie będę nic zmieniał, nie będę się dostosowywał.
Niech inni to robią, tak? Hmm.
Tak, i to jest, to jest jedna droga. A druga droga to jest szukać rozwiązań organizacyjnych i jeżeli nie jesteście na etapie, na którym możecie sobie na to pozwolić, nie ma tego w waszych budżetach, jesteście w twoim odczuciu za mali, to szukajcie rozwiązań organizacyjnych, które wam pomogą być elastycznym, pomogą szybko się zmieniać do rzeczywistości.
Jasne. Mhm. Co tutaj jest największym wyzwaniem dla tych, którzy jednak myślą sobie, nawet oglądając twoje wystąpienie, a spróbuję. Czas dotarcia do, do tych aplikacji, czy co?
Myślę, że koncepcja.
Mhm.
To, to, co my robimy z klientami, to bardzo często pierwszy projekt robimy wspólnie, pomimo tego, że te narzędzia są otwarte i pozwalają później robić to samemu, dlatego, że mamy inne myślenie. My wiemy, gdzie są granice narzędzia, wiemy, do czego je wykorzystać, a do czego go nie wykorzystywać. Wiemy, jak modelować te procesy i tak naprawdę mm, jak podejść do problemu biznesowego, tak żeby go szybko rozwiązać. Gdy klienci przejdą z nami pierwszy projekt, rozumieją, jak to zrobić, szkolą się z nami, to wtedy ruszają w świat i, i niosą, niosą myśl low-code na ustach.
Bo jak się szkolą i słyszą low-code, nawet ja teraz słysząc od ciebie low-code i, i słuchając twojej prezentacji, myślę sobie, ogarnę. Przecież to jest low, więc nie, nie, nie powinno być trudne, nie do przeskoczenia. To w tą stronę też idzie, żeby więcej osób rozumiało, o co, o co idzie gra?
Wiesz co, tak, i rzeczywiście, i rzeczywiście tak jest.
Hmm.
Gdybyś usiadł teraz do, do takiego narzędzia, gdybyś usiadł teraz do WEBCON B P S, tam próg wejścia jest bardzo niski. Zresztą będziemy to dzisiaj pokazywać u nas na stoisku, jak niski jest ten próg wejścia. Siadasz i rozumiesz, odpalasz, odpalasz tutorial, zaczynasz pracować i po chwili masz aplikację, taką, jaką, taką, jaką potrzebujesz.
Mhm. Kodujesz. Mhm.
Jeżeli chcesz zrobić coś więcej, być bardziej zaawansowany, robić integrację, sięgać już po to, po co zazwyczaj sięga I T, idziesz na szkolenia.
Jasne, okej.
Czyli poprzeczka nieco wyżej, ale też niewykluczone, że uda się ją przeskoczyć. A kto nie powinien low-code'u stosować?
Wiesz co, powinien każdy, ale nie powinien do wszystkiego, bo to nie są systemy finansowo-księgowe, to, to nie zastąpi ci pewnych rozwiązań, to nie jest system do planowania produkcji.
Okej. Mhm.
Natomiast tam wszędzie, gdzie jesteś w stanie zastosować myślenie procesowe, gdzie potrzebujesz złapać jakiś flow, to do tego jak najbardziej możesz zastosować low-code. A jeżeli chodzi o ludzi, to im więcej ludzi będzie miało tą świadomość, tym szybciej firmy będą się transformować.
Mhm. Ukłony dla córki. Córek.
Przekażę.
Bardzo dziękuję za, za twoje wystąpienie i za spotkanie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.